Witam w pierwszym oficjalnym odcinku po wcześniejszych filmach startowych. Lucyferiański agent mówi i pyta, jak jest. Tytuł dzisiejszego odcinka: czy społeczeństwo przyszłości poprawnie odrabia lekcje? Dla tych, którzy są na bakier z niebocentryzmem, pobieżnie tylko wyjaśnię, o co chodzi ze społeczeństwem przyszłości oraz z lekcją. Otóż to społeczeństwo przyszłości, można powiedzieć, że to jest społeczeństwo przeszłości, czyli Polany. Polany to byli pierwsi ludzie na świecie, ale wśród nich e, narodziły się bliźnięta, które dzisiaj są tak zwanym Lucyferem. Oni doprowadzili do buntu. Reszcie Polanów się coś w głowach popierdoliło, tak jak Szczytyńskim dzisiaj, i do tego buntu się przyłączyli. Przyłączyli się do zniszczenia natury, do zerwania więzi z prarodzicielami, utracili dary, stracili nieśmiertelność, a była, system o tym wie i przekazuje. No i generalnie zaczęło się życie w nieoryginalnej naturze ze wszystkimi następstwami buntu. Było to życie w hipnozie i w niepamięci, w systemie zorganizowanym przez buntowników, przez lucyferiańską cywilizację. Do czasu, aż pojawił się Petro, czyli ktoś z darami, ktoś, kto się odrodził z darami, z tą wiedzą, z tą informacją i przekazał ją Polanom. Z tego Petra cywilizacja lucyferiańska, tak zwani buntownicy, no dobrze ich szczytyńscy nazwali, zrobili sobie później Jezusa. No tak, żeby był element prawdy do y, Biblii, do sfałszowania polańskiego dzieci, dziedzictwa. No ale generalnie, wracając do tamtych zamierzchłych czasów, Polany się obudzili, wygnali, odzyskali dary, więc mogli tych buntowników wygnać z powrotem na zewnątrz ziemi i wygnali ich na tysiąc lat. Nawet jest wzmianka w tym fałszerstwie zwanym Biblią, że diabeł, czyli ta cywilizacja lucyferiańska, została strącona w otchłań na tysiąc lat. W międzyczasie tutaj trwało tysiącletnie Królestwo Polanów. Te tysiąc lat ciągle brakuje w oficjalnej historii i z tych tysiąca lat zrobiono sobie średniowiecze. A tymczasem na to, że tysiącletnie królestwo było, są dowody w całej ziemi, bo ono było w całej ziemi. To są budowle, twierdze, gwiazdy i można to sobie bez problemu sprawdzić. Te budowle miały zminimalizować skutki ataku lucyferiańskiej cywilizacji, która tutaj została wpuszczona po tym tysiącu lat.
Tylko po co ich tu było wpuszczać, skoro yy, ład miał zostać przywrócony? Otóż ład nie może zostać przywrócony z podzielonym społeczeństwem, a tak naprawdę z większą częścią społeczeństwa, które jest sztuczne, genetycznie sztuczne. Z tym mamy dzisiaj do czynienia. Można powiedzieć, że sztuczne społeczeństwo nie posiada duszy, stąd takie skurwysyństwo na świecie i różne zbrodnie i tak dalej. Ci ludzie zostali tutaj wpuszczeni z zewnątrz przez Polanów i udowodnili, a raczej pokazali, że się nie nadają do życia w przyszłym, przywróconym ładzie. Kiedy tu zostali wpuszczeni, rozpoczęło się palenie, mordowanie i zwodzenie. Jest nawet cytat w ich dziele, zwanym Biblią: a diabeł zostanie wpuszczony na krótki czas, aby zwodzić wszelakie narody, również te swoje cywilizacje lucyferiańskie, ponieważ bez tego zwiedzenia niemożliwe byłoby zorganizowanie okupacyjnego, korporacyjnego systemu, jaki mamy dzisiaj. Ale głównie chodziło o Polanów, którzy z biegiem czasu ulegli tej hipnozie, tym wszystkim środkom edukacji, no zostali po prostu, mówiąc najogólniej, skracając to do wyrażenia, opierdoleni z mózgu. No trzeba to podkreślić i dosadnie powiedzieć. No. No jest też wersja, że my zaczęliśmy się wśród buntowników odradzać. Tak czy siak zostaliśmy poddani tej, temu zwodzeniu. I o to chodzi, że my mieliśmy w tej niepamięci, w tym zwiedzeniu odnaleźć prawdę o budowie świata. Dlaczego? Dlatego, że prawdziwa budowa świata to prawdziwa historia, prawdziwa tożsamość z niej wynikająca, odzyskanie łączności z prarodzicielami i ogólnie mówiąc, prawdziwa budowa świata to iskra z Polski. Oto lekcja, jaką mieli Polany do odrobienia. Ale czy to wszystkie elementy lekcji? Najpierw trzeba powiedzieć, że potomkami Polanów są Polacy. Jak sami szczytyńscy mówią, w tym systemie od trzystu lat, bo mniej więcej trzysta lat temu ci buntownicy zostali wpuszczeni z zewnątrz ziemi i zaczęli organizować ten system. Zresztą przesłanką do tego, że tak było, jest nagłe ruszenie wszystkiego około trzysta lat temu. Rewolucja przemysłowa, manifesty komunistyczne, Nietzschego praca jako antyteza do tego i ogólnie wszystko nagle ruszyło, a wcześniej było nic. Wieki ciemne. Ups, trochę zboczyłem, wracam do tego, jak sami szczytyńscy mówią i dobrze mówią, W tym systemie od trzystu lat zawsze chodziło o Polskę i o Polaków. Przykład drugiej wojny światowej. I z lewej, i z prawej nas zaatakowali. Wytarcie Polski to cel nadrzędny buntowników. Dlaczego? Bo Polacy, potomkowie Polanów, to jest właśnie społeczeństwo przyszłości. Tylko teraz jest pytanie, ile cukru jest w cukrze? Ponieważ tutaj rację mają szczytyńscy, że bardzo dużo buntowników, głównie Żydów, podszywa się pod Polaków. To, dlaczego ja dołączyłem do tego grona, to jest sprawa długa. Mamy na to <laughs> całą serię, sobie to omówimy w pozostałych odcinkach. Natomiast w tym odcinku chciałbym zwrócić uwagę na to, czy my tę lekcję poprawnie odrabiamy i mam tu na myśli głównie szczytyńskich oraz ludzi, którzy za nimi podążają. Mam tu na myśli oczywiście ich zachowanie. O ile to nie są podesłani agenci lub jedno z nich, którzy mieli za zadanie przedstawić prawdę na zasadzie my wam ją przedstawiamy, a jak się zorientujecie, to już wasza sprawa, to ma tu zastosowanie hipoteza numer dwa. Oczywiście hipotez związanych z ich zachowaniem jest więcej, popisali się, ale o tym później. Teraz y, y, jest pytanie, jeżeli nas, Polanów, którzy mieli odrobić lekcję, jest garstka, jak to mówią szczytyńscy, no to obiektywnie powiem, mogą mieć rację, aby no po co w ogóle cokolwiek działać i tak dalej, jakoś spróbować przetrwać do końca systemu. Staram się ich naprawdę zrozumieć, wczuć się w rolę kogoś starszego i przede wszystkim kogoś, kto nie ma pełnej wiedzy. Mówię tu o tej, tych elementach wiedzy o systemie, ale to jest jeszcze inna kwestia. Zostawmy to na chwilę. Tutaj, co jest najważniejsze, jak bardzo pewni są szczytyńscy i wierzący im szczyty szczytyńskie, czy tam polcentryczne, tego, że jest nas mało. I w zasadzie, czy faktycznie jest nas mało, bo szczytyńscy sami sobie przeczą. No bo z jednej strony jest nas Polanów garstka, a z drugiej strony zawsze chodziło o Polskę, zawsze chodziło o Polaków, a ostatnio się martwili, że się Polakom nóż w plecy wbija. No to chwila.
Tu trzeba coś w końcu kurwa ustalić, bo z tego wynikają błędne zachowania, które mogą prowadzić w złym kierunku. Nie mówię już o takich zachowaniach jak to, żeby zgadzać się na realizację doktryny lucyferiańskiej. Paradoksalnie szczytyńscy rozpracowali wstępnie, kim jest Lucyfer, ale chcą siedzieć z nóżką na nóżce, zasilać system i układać się w systemie. Mówię o takich zachowaniach jak chociażby niewinna zmiana y, nazwy z niebocentryzm na polcentryzm. Jest to ewidentne utrudnienie sprawy, jest to utrudnienie odrobienia lekcji tym, którzy potencjalnie ją mają jeszcze odrobić. Dlaczego mówię potencjalnie? Bo nie ma stuprocentowej pewności, że Polanów jest garstka, ani nie ma też stuprocentowej pewności, że Polanów jest dużo. Ale mądrym wydaje mi się według mnie postępowaniem, aby założyć, że jest nas więcej, że jest nas dużo i jesteśmy pod programami systemu, które gaszą wibracje z pałacu. Mądrym jest założyć, że czas przebudzenia dopiero nadchodzi, że jesteśmy pierwszymi, którzy się mieli obudzić, a nie ostatnimi. A nie, że ci, co się mieli obudzić, to się już obudzili i stąd się biorą właśnie takie e, urojenia, że ten to musi być agent, to na pewno nie jest funkcja edukacyjna, która może obudzić tych następnych, bo to jest podstęp, żeby zrobić przekierowanie, żeby wszystkich wjebać pod gąsienicę bestii. No nie, no naprawdę. Więc już wstępnie, odpowiadając na pytanie zawarte w tytule, można stwierdzić, że nie, społeczeństwo przyszłości nie odrabia poprawnie lekcji. Oczywiście nie chciałbym ja tu robić z siebie świętego, bo gdyby założyć, że ja należę do tego społeczeństwa przyszłości, że nie jestem jednak tym Żydem, tym agentem, to czy ja, robiąc tą serię o lucyferiański agent, to czy ja robię poprawnie? Czy ja poprawnie odrabiam lekcje? Może powinienem milczeć, zignorować to wszystko? Przecież ewidentnie widać, że chcesz Szczytyńskim dopierdolić. No i szczerze powiem, że gdyby mnie ktoś dzisiaj o to zapytał, to szczerze odpowiem, bo nie mogę robić e, ze swoich widzów idiotów. Odpowiadam tak. Chcę dopierdolić Szczytyńskim za to, Co zrobili, jak się zachowali. Mówię, jak jest. Ale chyba każdy samodzielnie myślący, chociażby poprzez wzgląd tematu, jaki przed chwilą ruszyłem, dojdzie do tego, że to nie jest jedyny cel tej serii. Najważniejszy to konkretne pytania oraz stwierdzenia faktów. Jeden z faktów jest taki, że jak na razie, dzisiaj na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, to Polaków z tego wynika jest mało. Opierdzielono ich z mózgu i zrobiono gawieć przystosowaną do życia w państwie Polin, czyli Poliniaków. Świadczy o tym ich wezwania <laughs> do przebudzenia, tutaj gorące dyskusje związane z kolejnymi głupimi protestami. Gdy tymczasem prawda jest taka, że obserwacja i ewentualna daremna reakcja na swoją wieloletnią ignorancję i krótkowzroczność to jeszcze nie przebudzenie. I te poliniaki potem na chwilę obecną są, w nawiązaniu do ostatniego filmu o wzbijaniu się w powietrze, że tak powiem, w wyżyny świadomości, to co najwyżej y, puszczają sobie latawiec i to jeszcze za pisemnym pozwoleniem okupanta. No takie są fakty. Jeżeli to jest społeczeństwo przyszłości, które nie wie o tym jeszcze, że jest społeczeństwem przyszłości, że ma odrobić lekcję, to tą lekcję, można stwierdzić, odrabia niepoprawnie. A czy ci, którzy już ogarnęli temat, e, wiedzą, co się dzieje, że pod okupacją żydowską, tą lucyferiańską, można powiedzieć, jesteśmy, e, ale e, są na bakier z niebocentryzmem, to czy poprawnie też odrabiają lekcje? No, no też nie. Natomiast mają coś, oczywiście nie wszyscy, bo nie wszystkich znam, mają coś, czego nie mają szczytyńscy, ani szczyty szczytyńskie, mianowicie serce. Tak. To, co zauważyłem u tych ludzi, to jest troska o rodaków. Natomiast nie ma tego u szczytyńskich. Szczytyńscy są egoistami. Tam jest tylko zimna kalkulacja i socjotechnika na najwyższym poziomie, o czym świadczą ich manipulacje. Więc szczytyńscy, o ile to nie jest agentura, która, aby odwrócić uwagę, próbuje z każdego zrobić agenta, yy, to, i to są nasi, to oni nie odrabiają poprawnie lekcji. Przynajmniej mi się nie wydaje, żeby tak było. Szczytyńscy skrzywdzili wielu ludzi. Ale wiecie, co w tym jest najgorsze? Że ci, co myślą, że są społeczeństwem przyszłości, którym szczytyńscy wmówili, że oni są tacy kurwa wyjątkowi, bo wszyscy inni to bioroboty, hybrydy, idą do piachu, będą dyndać na sznurze. Te Żydy, to oni szczytyńskim przytakują. Tam nawet nie ma chwili zatrzymania i pomyślunku nad tym, czemu przytakują. Gdyby tak było, to przecież taka społeczność już dawno wpłynęłaby na swoje guru. Ale tak nie jest. Nie ma tam pomyślunku. Natomiast zacierają się różnice pomiędzy tymi szczytami polańskimi, a tymi, którzy za Hitlerem, Mao i Stalinem podążali. Dlaczego te różnice się zacierają? Właśnie dzięki temu, że wszyscy razem podążali za swoim guru, bezmyślnie. Także szczyty szczytyńskie, jak chcecie być tacy wyjątkowi, to odróbcie w końcu poprawnie lekcje, popracujcie nad swoim zachowaniem oraz nad zachowaniem swojego guru, bo na dzień dzisiejszy to jeżeli Poliniaki odpadają i wy faktycznie macie stanowić główny człon społeczeństwa przyszłości, to ja was pierdolę. Wolę dyndać na sznurze z całą resztą.